Centrum Medycyny Nowoczesnej Triclinium od wielu lat oferuje terapię z zakresu szeroko pojętej medycyny estetycznej. Sukcesem kliniki jest stosowanie innowacyjnego, często unikalnego sprzętu, różnorodność oraz kompleksowość metod leczenia, a także wykwalifikowany i doświadczony personel. Pomysłodawcą i założycielem Triclinium jest dr Marek Wasiluk, lekarz medycyny estetycznej, ekspert w dziedzinie laseroterapii, prekursor i poszukiwacz nowych rozwiązań medycznych. Dzięki niemu klinika wykracza poza standardy, a każdy pacjent może oczekiwać indywidualnego podejścia i zabiegów dostosowanych odpowiednio do potrzeb. Przez cienie pod oczami wyglądamy na zmęczone, niewyspane i starsze niż w rzeczywistości jesteśmy. Jest na to sposób. Najważniejszym krokiem w walce z cieniami pod oczami jest diagnoza, dzięki której dowiemy się, co tak naprawdę jest źródłem naszego problemu.
Trzeba mieć świadomość, że jest to problem dość złożony i wbrew pozorom dość trudny do usunięcia. Dlaczego? Dlatego, że przyczyną tego efektu cienia pod oczami może być po pierwsze zapadnięta okolica pod okiem, czyli tak zwana dolina łez, która powoduje, że odbija się inaczej światło. Jeśli to jest jedyna przyczyna, to jest ona w miarę prosta do usunięcia. Natomiast bardzo często na ten problem nakłada się ścieńczała skóra. Z natury, czyli jakby z anatomii, z naszej fizjologii, skóra powieki jest praktycznie najcieńszą skórą w organizmie. Powoduje to bardzo często prześwitywanie drobnych naczyń krwionośnych, co się objawia zaczerwienieniem, czasami wręcz lekkim zbrązowieniem tej okolicy. Trzecią rzeczą, która już jest jakby powiązana troszeczkę z tą drugą, to jest fakt, że ta skóra nie tylko jest ścieńczała, ale jest jej zazwyczaj pewien nadmiar, więc ona troszeczkę się zagina, troszeczkę się marszczy.
Wyglądam na zmęczoną, na chorą, ciągle słyszę pytania, czy się nie wyspałam, czy ciągle słyszę sugestie, że powinnam pójść na urlop i odpocząć. Schudłam przez ostatnie 2 lata kilka kilogramów i przez to też, wiadomo, twarz schudła, cienie są bardziej widoczne. Pewnie to też związane z wiekiem. Kiedyś takiego problemu nie miałam.
W zależności od tego, co jest przyczyną cieni pod oczami, stosuje się różne rozwiązania w leczeniu tej przypadłości.
Ja jakby stosuję kilka metod łączonych, czyli skojarzoną terapię, głównie laseroterapię, która przynosi super efekty, ponieważ możemy, stosując różnego rodzaju lasery, osiągnąć efekt napięcia skóry, ujędrnienia skóry, uzupełnienia zaników, czyli tej doliny łez i pozbycia się jakby niepożądanego koloru, czyli czerwonego, czy nawet wpadającego w sino-brązowy odcień Z koloru skóry dolnej powieki. Jedną z metod, które zacząłem stosować i która przynosi bardzo fajne efekty przy bardzo małej uciążliwości dla pacjenta, jest radiofrekwencja mikroigłowa, ponieważ działamy tutaj punktowo, działamy tutaj wewnątrz skóry i dlatego przy bardzo silnie stymulującym zabiegu mamy bardzo małą uciążliwość pozabiegową i bardzo krótki czas wyłączenia dla pacjenta.
No tak, spodziewałam się, że będzie czerwony, zresztą pan doktor uprzedzał, ale i tak myślałam, że będzie gorzej.
Efekt, którego oczekuje pacjentka, będzie widoczny po 6 miesiącach. Aby na stałe poprawić wygląd okolic oczu, ten zabieg należy powtórzyć kilkakrotnie.
Mało kto wie, że działania miejscowe i działania szczególnie za pomocą światła laserowego przynoszą bardzo dobre efekty i bardzo fajne efekty na trądzik.
Bardzo przyjemne doznania, takie przyjemne ciepło rozchodzące się po całej twarzy, jak, no nie wiem, jak pierwsze poranne słońce latem. Romantycznie wiem. <laughs>